Cześć.
Cześć, zaczynamy opening.
Cześć. Dzisiaj otwieramy karnet, bo zrobiliśmy w międzyczasie wszystkie misje.
No i wbiliśmy puchary.
I zaczynamy.
Bo ja akurat teraz...
Super rare. Bardzo super, kolejny super rare.
Ja tylko
Super rare kolejny. Na razie odbiorę wszystkie rzeczy oprócz stardropów.
prawie M setkę.
Stardropy będą na koniec.
Nie tak samo. No i odblokowałem M setkę.
Brock lepszy. tysiąc golda. sto kredytów. Brock.
E.
Ogólnie jest u nas też kuzyn. Wiktor, powiedz coś. Siema.
Siema mordy.
Przywitał się teraz, już nie będzie nic mówił, bo się wstydzi.
Cześć. Siemano.
I'm only here for the trophies.
Słychać moje, słychać naszego kuzyna.
Chyba.
Jak nie, no to tak nie mógł O.
Nie słuchajcie mojego brata, to jest jedna rada na przyszłość. Rzadki. Mytyk! Nic.
Mityk! Krok. Ja mam tak.
Nic. Nosem. Nie oddało. Czoł...
Dupą odda.
Czołem. Nie oddało. Lewą, lewą ręką też nie oddało.
O, Epi.
Wszystkimi palcami też nie oddało.
Że dupą ci odda.
To też nie oddało. O trzy. Nie dało. Ostatnie trzy stardropy. Nic. Epic. Nic.
Jeśli tak nie.
I rzadki nic. I jeszcze z karnetu coś jest. M odblokowana.
I'm only here for the trophies.
Colt też. A jednak jeszcze nie.
To,
Spraye odblokowane.
to tyle na ten opening.
Kredyty, monety, punkty mocy.
No i jeszcze trochę zagramy.
I postać.
Ja jeszcze...
Colta mamy.
I Dynamike'a może. I, oczy, i, do, i dołączcie do klubu mm, Polscy Polscy Prosy.
Proszę. Tylko teraz napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać.
Czekaj.
Ja już zaczynam gierką, tylko najpierw to ustawię na moją ulubioną.
Boże, ile ty masz pucharków?
Yy, siedemset sześćdziesiąt dziewięć. siedem.
Nie wiem, czy znajdę, ale chyba powinno być. No tu!
Było.
To nie. To też nie. Nie wiem, czy znajdę. Gdzie to? Nie wiem, gdzie to jest. I D będzie pewnie w komentarzu do klubu, więc to będzie koniec i pa.